Dzień dobry, nazywam się Anna Fryczkowska i niedawno wydałam książkę, powieść kryminalną pod tytułem Kobieta bez twarzy. Chciałabym Państwa do niej zachęcić i postaram się nie zdradzić, kto zabił. Czytałam w życiu wiele książek, w których bohater, a częściej bohaterka, porzucał nieprzychylne miasto i przeprowadzał się na wieś, by tam smażąc konfitury, zbierając grzyby, zawierając wreszcie prawdziwe przyjaźnie, podziwiając krajobrazy, odnaleźć wreszcie siebie, szczęście, a jeszcze niekiedy miłość. Pewnie zdarzają się takie historie, nie przeczę. Moja bohaterka mojej kobiety bez twarzy, Hanna Cudny, też w nie kiedyś uwierzyła. Po straszliwej tragedii, która ją spotkała, Hanna przenosi się na wieś. Zabiera dwójkę dzieci i znajduje pracę jako nauczycielka angielskiego. Ma zamiar tu uprawiać ogródek, wychowywać dzieci w zgodzie z rytmem pór roku i być szczęśliwa. Nie udaje jej się jednak przed niczym uciec. Przytulny domek wśród lasów i pól jest, tylko że wszystkim domownikom śnią się tu koszmary. Sielskie krajobrazy obecne, tylko że wkrótce po przyjeździe dziesięcioletnia córka Hanny w jednym z leśnych stawów znajduje trupa. Grzybobrania? Raczej świniobicie. Smażenie konfitur? Nie, kolejne trupy. Jest to Moja kobieta bez twarzy jest powieścią o banalności zła. Zło, o którym piszę, nie jest spektakularne. Jest brzydkie, przaśne i schowane tuż za płotem. Bardzo łatwo go nie zauważyć, a jeszcze łatwiej o nim zapomnieć. Jest to również powieść o kobiecej sile. Moja bohaterka postanawia przywrócić porządek w swoim kawałku wszechświata i w tym celu musi znaleźć mordercę. To również powieść o dojrzewaniu i nie chodzi mi tu tylko o dziesięcioletnią Miśkę, jedną z dwóch narratorek tej powieści, ale i o trzydziestoparoletnią Hannę, jej matkę. Hanna musi się wreszcie nauczyć, że nie ma co szukać raju, warto go samej sobie stworzyć. To także powieść o strachu. I to nie tylko o tym, który się lęgnie gdzieś tam w ciemnościach, ale i o takim, który pojawia się w słoneczny dzień wśród ludzi wydawałoby się przyjaznych. Piszę w mojej Kobiecie bez twarzy również o trudnym życiu z nastolatkiem, o tym, o czym rozmawia się w pokoju nauczycielskim, o tym, co lęgnie się w głowie gospodyni domowej. Zaglądam do wiejskich kościółków, na wiejskie przyjęcia, do wiejskich domów. Przyglądamy się również ceremonii czuwania, wiejskiej ceremonii czuwania przy zwłokach. Piszę jeszcze o mnóstwie innych rzeczy i zachęcam, przeczytajcie sami.